Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Przyszedł Marcin. Pokaż, co tam przyniosłeś.
Dzień dobry. Warzywa.
Warzywa. No i dobrze. Warzywa są zdrowe.
To prawda. Nawet mam szczypiorek, zgadnij.
No dobrze.
Za co?
Za darmo.
Tak jest.
No to dobrze.
Czyli?
Czyli dobrze, w porządku.
<laughs> Czyli orąbali mnie na cenie.
Nie, niekoniecznie. O, właśnie. Wczoraj kupiliśmy olej. Ja szukam, gdzie ten olej, a on w takich butelkach. Rosyjski. Po zniżce dwa dolary amerykańskie za taką butelkę. Nie wiem, po ile w Polsce takie coś chodzi.
No nie było mnie kilka lat już, ale pewnie z sześć złotych. Czyli półtora dolara.
Czyli podobnie. Ciut taniej w Polsce.
Myślę, że taniej.
To skoro u nas drożej olej niż w Polsce, to potrawy powinniśmy serwować drożej niż w Polsce. Marcin, to co? To ja czekam na June, niech jeszcze przyjdzie, żebyś nie był sam, bo jak będziesz chciał do kuchni, to otwarte.
Dobra.
Nie musicie teraz jeszcze otwierać, jak ona ma jakieś zmywanie i tak dalej.
Nie będziemy otwierać.
Słuchaj, ja jadę na chińskie magazyny po towar.
Co tam ciekawego czeka dzisiaj?
Wędzarnio, grill i tam trochę innych spraw, nie?
Och, och, wędzarnia, grill może być fajny. O kiedy grillujemy?
Dobra.
W sobotę?
Nie wiem, to wymyślimy.
Kiełba będzie. Można by zrobić karkówę.
W poniedziałek. Możemy zrobić ten.
Do widzenia.
E, praco... No co?
Dziękuję.
No grill pracowniczy.
Poniedziałek nie. Możemy zrobić pracowniczy w niedzielę.
To w niedzielę mamy pracę.
No.
Przecież każdy zakład pracy robi w dni wolne grilla. Na koszt zakładu, ale nie w czasie pracy. Dobra, jest i June.
I buy have some small, have some big.
O, kupiła torebki, dobrze. How much?
Uh, this one is the three dollar, and last night I buy cigarette in the three thousand, and then I make in uh, the flat three thousand, six thousand.
Mhm. Okej.
Yeah.
Dobra, jestem na magazynie, tym mi zawiozą. Mam tutaj paczki i tu takiego ogromnego grilla. Dobra, ja siadam nie z tej strony, z tamtej strony ma siodełko. Także jadę z nim.
Nieduże, ale usiąść można. Słuchajcie, paczki przyjechały, ten już jedzie. Tutaj mamy ogromnego grilla, ogromnego, dosyć sporego. No i tu robimy unboxing, co jest w tych paczkach. A słuchajcie, dzisiaj w Kambodży news, że pierwsza osoba w historii zmarła, wiecie na co. I jest jakieś specjalne tam posiedzenie parlamentu. Może zaostrzą sprawy, nawet tutaj w Kambodży. Póki co i tak jest dużo większy luz niż gdzieś w Europie czy w innych krajach ościennych. Ale mówię, jest pierwsza ofiara, pierwsza, co w Polsce tam słyszałem o tysiącach na dobę. Tutaj mam paczkę jelit. Także to już mamy, wiemy dla kogo. Dla jednego z naszych polskich kiełbasiarzy tutaj. Teraz następne. Tutaj ta mała paczka to była brakująca rączka, którą mi musieli dosłać do tego urządzenia do robienia makaronu. Zobacz, czy to pasuje. Pasuje, nie? Dobra.
Elegancko.
Tutaj mamy garnki. Także tu chyba drugi komplet, nie wiem czemu tak zapakowali. A tu, Marcin, mamy takie krążki, żebyś sobie mógł układać na palnikach. O, w ten sposób, nie? Dobra, knajfel włączony. Tu jak Jun ma te swoje, kurczę, Marcin mówi, że ona co jakiś wózek z żarciem przejeżdża, to ona woła i, i tego. Tu, kurczę, to nie dość, że jest jakieś, nie wiem, umazane w czymś, niech Jun domyje, ale ja już tylko zacząłem to wyciągać i czekam na Marcina. Sam tego nie będę składał, bo, no bo nie. Bo tu jest, kurczę, tyle spraw, że we dwójkę musimy to robić, ale on teraz... No właśnie, idziemy zobaczyć, co on teraz. On teraz mięso, mięso robi. Jak? Mogę zajrzeć z kamerą? Wśród mięs? Ale zapachy pierwszorzędne, panie. Czosnku dałeś?
Jeszcze czosnku nie ma. Znaczy jest w marynacie pierwotnym, ale do tej też idzie, ale...
No, no. Tak, dużo czosnku.
Ale potem, ale to zobacz, jak zajebiście. Ziele angielskie, takie świeże.
Mhm. Tylko ja jeszcze rozbijam, to wtedy więcej wykorzystasz tego, a tak?
Nie?
Nie?
No właśnie, to robię.
No. Aha, bo to pieprz są ziarenka, no.
Tam jest pieprz, tak, tak.
No. Tak. Bo szkoda, wiesz, jakbyśmy mieli naddatek, nie? A tak to...
No
Dobra. Dobra, ja idę na ten, na komputerze muszę popracować.
dobrze, ja tu skończę, to przyjdę do ciebie.
Dobra. June jest perfekcyjna. Dosłownie, you are perfect. June asked me, ah, your cigarette is finished, I will go buy for you. Ona nawet pilnuje, kurczę, że mi się fajki skończyły. Ja nawet nie wiedziałem, wie, a skąd wiesz, że się skończyły? Bo tak patrzę, nie ma. Ostatnia paczka wyrzucona. Okej, June, you go to market and buy for me. Dobra, June przyniosła fajki.
Ale mamy jeden element od grilla tutaj pęknięty. I poszła taką jedną rzecz tutaj podspawać. Jak tu widzicie, to ona poszła do spawacza. Dobra, mamy hefnięte, June przyniosła. Widzicie, nie ma jak to June. Pójdzie do ślusarza, fajki kupi.
Może cola, o.
O.
Z lodem poproszę.
June to nawet dzisiaj, wiecie co, mówi do mnie, papierosy ci się kończą, trzeba iść ci
John, one Coke.
Sorry?
kupić.
One Coke with ice for Marcin.
No.
Coke?
Coca-Cola.
Okay, Coca-Cola.
Gołka.
Okay, wash my hand first.
Mój fajki ci się kończą. Poszła do sklepu kupić. Bardzo dobra dziewczyna. June, today not boy.
Martin, you want uh, lemon? No.
No, for cola don't need.
I want.
See?
For cola?
Nie. They put... No, co ja mówię? Zawsze przecież dodają tutaj limonki do coli jakoś tak.
No gdzie? To raczej chyba do białych, do, do wody mineralnej albo do toników jest limonka.
Nie, ale będzie fajnie kola smakuje z limonką. Musisz spróbować, jak nie piłeś.
No dobrze.
A Marcin co dzisiaj tam robi?
Zawraca się tylko głowę, ona ma dzisiaj bardzo dużo roboty.
Dzisiaj dzisiaj pracowity. A co?
Tak, ja jeszcze na magazynach byłem, zobacz, jakiego grilla mamy, nie? Luj, fu, i.
No elegancko.
To jest jedna beczka, jeszcze taka mniejsza z boku. A jeszcze zamówiłem trzy. Tylko ciut mniejsze.
Co będziesz się składał?
No czekam, aż Marcin zrobi mięso, bo samemu tego nie, nie będę składał.
Mm.
And June, please put more ciders to the fridge.
Hmm? Okay.
Thank you.
One Coca-Cola.
You see?
Only for Coke Zero, no Coca-Cola.
I told you last time you need to put every day more.
Okej, maybe Sprite.
Sprite?
Here.
Limonka pasuje do Sprite.
No właśnie, no i teraz to będzie miało ręce i nogi. O. Jeszcze przy V I P stoliku. Ty możesz, ale taki zwykły klient nie może tu siedzieć. Nie ma prawa. We don't have Coca-Cola.
Yeah, don't have nothing. Zero. Only have Coke Zero.
O, mamy Coca-Colę.
<laughs> Martin need drink one more. <laughs> Oh, wow, no. One more.
Jest. It's here.
Only two.
Two. You see?
I put over there.
Even three. Maybe there's some three. But still need to go to buy.
No i co, widzisz, Marcin? Pan kierownik to jednak pan kierownik, co? Z podziemi wyczaruje.
Bardzo ładnie.
But this is a drink one more. <laughs> Maybe not drink now. It's come back later one more hour again.
Teraz, no, teraz, no, now he need to drink two, one more.
<laughs>
Two, you can go to the shop and buy cola.
Okay. How much usually you buy?
I don't know, seven dollars or something like that.
Seven dollar.
Or maybe that. June, take, who, buy, June, do you, I will give you the trolley.
Five. Only Coca-Cola, nothing else.
Także dałem jej wózek, to było lżej. Dobra, nasza kierowniczka baru jest już z powrotem. Pani June. Co? Pani June, to jakby po polsku była June? Jadwiga chyba, nie?
Nie mam pojęcia.
Jadzia. Nawet pasuje, pani Jadzia z baru.
Uh, one eight dollar fifty.
Okej.
And uh, wait, I I take five thousand because uh, I uh, I do for this one, and I give you five thousand now.
Aha.
Even, okay?
Aha, okej. It's okay? I don't know.
Yeah, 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 yeah. Even.
I believe you. You tell me okay, it's okay. Także tą butlę trzeba napełnić. U nas nie może być pustych butli stać, nie? Mamy trochę w zapasie, ale niech one będą napełnione. Trzeba zadzwonić, niech przyjadą i wymienią. Marcin, co tam smażymy? Możemy pokazać? O kurczę!
Smażymy.
Ale mamy ten, biała kiełbasa, tak?
Tutaj gotujemy, tutaj gotujemy szynkę i, bo, i będzie.
To żurek piękny, nie? Musimy jakieś promocję na żurek zrobić, a tu?
He's tell me is that uh,
Tutaj będzie boczek. To jest boczek, jest łupina cebuli dla koloru i
Jezus, pięknie. Ale zapachy pierwszorzędne, Marcin.
not about gas, about this one.
Nie?
About this one. Yeah.
Dobra, okej. Please let him change this, okay?
Yeah, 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 yeah. I, I, I sorry. Thank you.
Mhm.
<laughs>
Take some rest, please. Today a lot of job, you don't...
You tell me clean this.
I, I tell you clean this, not the...
Yeah, yeah, but I see this one dirty. Okay, clean this one now.
Okay, okay, and take some rest, because today you have a lot of, a lot of job. A lot of work, czy job? Work, nie? No chyba, nie wiem. Nie znam się po angielsku. Co? O, o. No i co, panie Marcinie?
No nic, rozkwitnie.
Smakowała Coca-Cola?
Sprite.
To co za różnica? Jedno i drugie. Chemia sama, chemia, nic więcej. Słuchajcie, tutaj mamy klienta Khmera, bo jeden z naszych widzów był w Kambodży i zaprosił swojego znajomego tuktukarza i wysłał mi pieniądze online, mówi przyjmij go i ja płacę rachunek, zapłacił z góry i przyjmujemy tutaj znajomy tuktukarz. Dobra, o, do, działamy w tym, w kuchni, złapałem Marcina, mogę sobie nagrać, ale już trzeba nieść do klienta, także tu jeszcze z tym sałatką, nie? Dobra.
sałatka.
Jakby, jak już będzie gotowy do wyjścia, dajcie mi znać kilka minut wcześniej, żeby on
Dobra. Dobra, dobra. Także tak podane tutaj znajomi, klienci, to możemy nagrać przebitkę.
Yes. Now I try your food first. I never.
No i coraz więcej dań na wynos. Na wynos nam idzie. Tutaj kiełba, sałatka jest w pazłotku, bułeczka, sztućce oczywiście do tego. Tutaj mamy, to jest takie dla, na zupy takie coś jest, mamy taką przykrywkę. Na tej samej zasadzie, nie? Wszystko jest eko i tutaj leczo, leczo podamy, prawda, Marcin?
Tak, właśnie grzejemy leczo.
Leczo już tutaj jest, tak?
Tak jest.
No. Leczo dobre. Tutaj kupiliśmy takie nowe ringi, nie? Na ten, na... Sprawują się ok. Jeden jest na zewnątrz, na dużą patelnię, akurat teraz tak trzeba było użyć, a tu jest na wewnątrz, na mniejszy garnek. Akurat teraz Marcin trochę pomieszał, bo tak mu było tam wygodnie.
Musiałem, ponieważ jestem tutaj no w trakcie...
No tak było wygodnie, nie? I ten garnek jeszcze tak tego, pokaż.
No bo tu jesteśmy w trakcie robienia boczku i nie mogę zdejmować, zdjąć tego akurat.
No, tak.
W trakcie.
Nie, nawet na moment. Nie, w żadnym wypadku. W trakcie, kto by to pomyślał.
Właśnie.
Tak jak wspominałem, tutaj na tym ryżu mamy leczo nasze. Tak jak wspominałem, jeden z naszych rodaków kupił tutaj obiad dla Khmera znajomego, który go tuk-tukiem woził. No i tam był budżet większy, także i dwa dania jeszcze na wynos idą i dwa cydry dajemy. Jeden ginger, jeden passion. Także też dziękujemy w imieniu naszego rodaka, że taki fajny prezent zrobił tutaj Khmerowi. Jak macie znajomych i chcielibyście kupić obiad dla Khmera, czy nie wiem, obiad dla June, czy coś takiego, drink dla June, też możemy, możemy takie akcje robić. Bardzo dziękuję Ci, kolego, nie wiem, czy mogę Twoje nazwisko powiedzieć, dlatego teraz nic nie mówię, że kupiłeś tutaj dla swojego znajomego z Kambodży, bo byłeś kiedyś na wycieczce, tu był kolega na wycieczce, no i to jest kierowca tuk-tuka, który go woził, fajny serwis zrobił. June tam siedzi z naszymi braćmi Słowianami, tutaj Rosjanie przychodzą, też Białorusini. A tutaj kolega jeździ, kolega, no pan jeździ na tym, na tuk-tuku i kiedyś fajnie obsłużył Polaka i ten Polak się z nią skontaktował, że chce mu kup-, zapłacić za obiad, nie? I dał budżet dwadzieścia pięć dolarów, no i w tym budżecie są trzy dania, dwa cydry, jakaś tam woda była, jakieś coś jeszcze tam, nie?
Also, I go I go back by map. <laughs> Okay, thank you and bye bye.
Yeah, okay. Thank you also.
Yes, your food is nice.
Thank you for our Polish friend from China.
Yeah, thank you. Yeah, <laughs> it's like my first time for your of like the Poland food, but it's the best food.
No. Thank you so much.
Yeah, thank, thank you. <laughs> Okay, bye bye, brother.
Yeah.
Okay, see you.
Bo w ogóle ten Polak, który, który, o którym wspominamy, mieszka w Chinach. I był tu kiedyś na wycieczce, to jest kierowca tuk-tuka, który go fajnie odwiózł. Jest super zna angielski, to się nie dziwię, że mu super serwis zrobił. Tu jeszcze dwa dania, jedno danie tu zjadł, jeszcze dwa dania, dwa cydry, coś się tam napił, budżet wykorzystał. Okej, dziękujemy. Thank you.
Okay, thank you. Bye bye. Bye.
Bye bye.
Yeah. Okay, bye bye.
Bye bye. Słuchajcie, wyszedłem przed knajpę sobie tam, no prywatne coś tam porozmawiać, a tu z tyłu, z tyłu, z tyłu tam mnie woła Win. Idziemy zobaczyć, co tam u nich.
Hello.
Hello.
Dobra, dobra, wracam do siebie. No i tak to wszystko się wygląda. June przyniosła jakieś jedzenie. Nie wiem, co to jest, ale coś to jest.
Dobrze.
Co to jest?
Państwo słuchajcie i wysyłajcie, jak to się mówi, na adres, dajmy na to tu, na ten mój tutaj, a że Meksykanin dla mnie ukradł dwieście siedem złotych.
Oh,
Spicy?
yeah. Spicy. Ah, this is spicy.
Co tam robisz?
Sprzątam.
No to już posprzątane widzę.
Jeszcze nie. Sprzątam. Najgorsze jest to, jest najgorsze.
No.
No i muszę zagotować to jeszcze dzisiaj na pięć minut,
Mhm.
ale koło pół do pierwszej w nocy.
No to dobra, to poczekamy.
No nie. Zrobię to wcześniej, no, przed jedenastą.
To ja zagotuję. To ja zagotuję. Powiedz mi, co mam zrobić, no. No Marcin, robimy zgodnie ze sztuką.
No, zrobię trochę, zrobię trochę wcześniej.
Nie, nie, to ja to podgotuję. Jedziemy do sklepu kupić jajka. Tutaj, kurczę, tam tej hurtowni nie kupuję, bo tam jakieś szemrane są. A tutaj w Żabce miejscowej nie mają. To jedziemy z Marcin je podwiezie. Słuchajcie, jak zwykle na wieczór pan Adam wyjada to, co już się nie sprzedało i co już wiem, że jutro już będzie za stare, żeby sprzedawać, a więc jakiś tam kawałek ogórka, jajka, ryż, trochę warzyw, które już więdły, jakiś kawałek kiełbasy. Doprawię jeszcze ostrym sosem od Michała z Nakupendy. No i jeszcze właśnie wchodzi ostry sos od Michała z Nakupendy. On nawet nie jest jeszcze onalej, onalepkowany, bo, no bo to jest jakiś prototyp. No i przyjechała do nas śmieciara, tak więc kończymy ten odcinek. Dziękuję, do widzenia, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć. A grill jak nie złożony, tak nie złożony. Może jutro. Marcin już praktycznie pojechał. Gdzieś tam chyba stoi jeszcze na zewnątrz przed tym. Ja już z tego, a June sobie piwkuje. Ten knajfel jest wyłączony, a ona dalej piwkuje.
Small.